Myślisz, że komety są przewidywalne. Lód i skała, słońce się zbliża, pojawia się ogon i po sprawie. Ale 1 lipca 2025 roku 50-centymetrowy teleskop w chilijskiej dolinie Rio Hurtado dostrzegł coś, co łamie wszelkie zasady, które znaliśmy. Międzygwiezdnego gościa poruszającego się z prędkością ponad 220 tysięcy kilometrów na godzinę. Nie stąd, niepodobnego do niczego, co widzieliśmy. A pod koniec sierpnia, kiedy jego ogon eksplodował, rozciągając się na 56 tysięcy kilometrów, astronomowie zdali sobie sprawę, że nie oglądają tylko komety. Byli świadkami czegoś, co mogłoby przepisać nasze rozumienie tego, jak światy formują się wokół odległych gwiazd. 3I Atlas, trzeci potwierdzony obiekt międzygwiezdny, który wszedł do naszego Układu Słonecznego. Pierwszy, który wytworzył ogon, który mogliśmy faktycznie badać. I pierwszy, który ujawnił chemię tak dziwaczną, tak niemożliwą według naszych standardów, że najpotężniejsze teleskopy NASA ścigają się z czasem, by rozszyfrować, co to oznacza, zanim zniknie na zawsze. Co sprawia, że ten gość jest tak dziwny, jego ogon nie tylko rósł, on wybuchł. A chemia napędzająca tę erupcję zawiera sekrety, które mogą nam powiedzieć, czy nasz Układ Słoneczny jest czymś powszechnym, czy niemożliwie rzadkim we wszechświecie. Jeśli cenisz sobie udokumentowaną naukę o kosmosie, taką jak ta, subskrybuj, to najlepszy sposób na wsparcie naszej pracy. Daj też znać w komentarzu, z jakiego miasta nas słuchasz. Ten scenariusz jest oparty na badaniach i faktach, wykorzystując źródła zrecenzowanego badania Martina Cordinera, opublikowanego w arXiv 25 sierpnia 2025 roku poprzez obserwację kosmicznego teleskopu Jamesa Webba z Centrum Lotów Kosmicznych Goddarda NASA oraz dane w czasie rzeczywistym ze spektrografu wieloprzedmiotowego teleskopu Gemini South, udokumentowane 27 sierpnia 2025 roku. Teraz wracamy do informacji. 3I Atlas znajdował się 670 milionów kilometrów od Słońca, kiedy teleskop przeglądowy Atlas po raz pierwszy go dostrzegł. To odległość Jowisza. Większość komet pozostaje ciemna i spokojna tak daleko. Muszą zbliżyć się znacznie bardziej, zanim promieniowanie słoneczne zacznie topić ich powierzchniowe lody. Ale ten obiekt już świecił, już był aktywny, już łamał zasady. David Jewitt kierował obserwacjami Hubble'a z UCLA. Kiedy jego zespół skierował kosmiczny teleskop na 3I Atlas 21 lipca, kometa znajdowała się 445 milionów kilometrów od Ziemi. To, co znaleźli, to kokon pyłu w kształcie łzy, wypływający z jądra. Nie para wodna. Jak w przypadku normalnych komet. Coś zupełnie innego. Trajektoria hiperboliczna opowiedziała historię. To nie było związane z naszym Słońcem. Przybyło skądś indziej. Podróżowało przez prawdopodobnie 7 miliardów lat, przez przestrzeń międzygwiezdną A teraz przelatywało przez nasze sąsiedztwo z prędkościami, które utrudniały śledzenie. Jakby zobaczyć pocisk karabinowy na 1/1000 sekundy, powiedział Jewitt. Ale prawdziwy szok nadszedł z tego, co było w środku. Kosmiczny teleskop Jamesa Webba NASA namierzył 3I Atlas 6 sierpnia 2025 roku. Odległość od Słońca 3,32 jednostki astronomicznej. Wciąż daleko w zimnie. Spektrograf bliskiej podczerwieni zaczął analizować światło pochodzące z komy komety, chmury gazu i pyłu otaczającej jej jądro, a to, co znalazł, nie miało sensu. Dwutlenek węgla, olbrzymie ilości dwutlenku węgla, w stosunku 8 do 1 w porównaniu z wodą. Najwyższy kiedykolwiek zarejestrowany w jakiejkolwiek komecie. 6 odchyleń standardowych powyżej normalnych wartości. To nie było tylko niezwykłe. To było niemożliwe według standardów Układu Słonecznego. Martin Cordiner z Goddarda NASA kierował badaniem. Jego zespół czekał na takiego międzygwiezdnego gościa. Teleskopy były już zarezerwowane, plany już poczynione. Kiedy pojawił się 3I Atlas, mieli jedną szansę, aby zrobić to dobrze. To, co odkryli, zmieniło wszystko. Normalne komety w naszym Układzie Słonecznym mają może stosunek dwutlenku węgla do wody jak 1 do 10. Niektóre mają mniej. 3I Atlas miał 8 razy więcej dwutlenku węgla niż wody. To oznaczało, że środowisko jego powstania było całkowicie inne niż cokolwiek w naszym Układzie Słonecznym. Albo uformował się w regionie bogatym w lód z dwutlenku węgla, albo coś wydarzyło się podczas jego miliardowej podróży przez przestrzeń, co upiekło jego powierzchnię w coś nowego. Stosunki izotopów węgla opowiedziały inną historię. Sygnatury węgla 12 do węgla 13, podobne do ziemskich. Budulec był znajomy, ale proporcje były obce. Jakby znaleźć dom zbudowany z tych samych cegieł co każdy inny dom, ale złożony w sposób, który przeczy fizyce. Stefani Milam, astrochemiczka z Goddarda, miała teorię. 7 miliardów lat podróży przez niemal absolutne zero przestrzeni międzygwiezdnej. Ciągłe bombardowanie promieniami kosmicznymi, obszary formowania się gwiazd, gdzie eksplodowały supernowe, pola promieniowania, które mogły upiec powierzchnię komety w coś nierozpoznawalnego. Powłokę lodu z dwutlenku węgla stworzoną przez procesy, które nie istnieją w naszym spokojnym zakątku galaktyki. Ale ogon dopiero zaczynał rosnąć. W połowie sierpnia 3 I Atlas wykazywał pierwsze oznaki tego, co nadchodziło. Dane z teleskopu TESS ujawniły, że kometa była aktywna co najmniej od maja, 2 pełne miesiące przed jej oficjalnym odkryciem. Już odgazowywała na odległości 6 jednostek astronomicznych od Słońca, już naruszała zasady dotyczące tego, kiedy komety się budzą.
Zdjęcia z Hubble'a z lipca pokazały słaby, szeroki ogon skierowany od Słońca. Standardowe zachowanie komety. Małe cząsteczki pyłu zdmuchiwane przez ciśnienie promieniowania słonecznego. Ale ogon był skrócony perspektywicznie, skierowany prawie bezpośrednio od Ziemi, w większości ukryty za komą. Prawdziwe widowisko miało dopiero nadejść. 27 sierpnia zmienił wszystko. Teleskop Gemini South w Chile o średnicy zwierciadła 8,2 metra skupił swoją moc na 3 i Atlas za pomocą spektrografu wieloprzedmiotowego. To, co uchwycili, to kometa w trakcie transformacji. Antysłoneczny ogon eksplodował, stając się widocznym. Miał 30 sekund łuku długości kątowej. 56 tysięcy kilometrów pyłu i lodu uciekających od jądra. Karen Meech z Uniwersytetu Hawajskiego kierowała programem obserwacyjnym. Studenci z Hawajów i Chile dołączyli zdalnie, obserwując w czasie rzeczywistym, jak ogon rósł na ich oczach. Koma rozszerzyła się do promienia 23 km. Wskaźniki produkcji były poza skalą. To nie było stopniowe przebudzenie, to była erupcja. Strumień skierowany w stronę Słońca opowiedział inną historię. Wzmocnione odgazowanie z nagrzanej, oświetlonej słońcem powierzchni, gdzie lód z dwutlenku węgla sublimował szybciej niż lód wodny. Samo jądro, zmierzone przez Hubble'a, miało od 440 metrów do 5,6 km średnicy. Małe jak na coś, co wywołuje tak spektakularne zjawisko. Ale rozmiar nie był problemem. Chemia była. Dane spektralne z Gemini ujawniły pył ogólnie podobny do komet Układu Słonecznego. Podobne procesy, podobne materiały. Ale proporcje były błędne. Dwutlenek węgla dominował nad wszystkim innym. Woda była obecna, ale drugorzędna. Tlenek węgla na normalnych poziomach. Siarczek karbonylu obecny, ale nie dominujący. To było jak patrzenie na znany przepis przygotowany z zupełnie innymi proporcjami składników. Rozpoznawalne, ale fundamentalnie obce. Pytania mnożyły się z każdą obserwacją. Jak kometa utrzymuje tak wysoką zawartość dwutlenku węgla przez 7 miliardów lat podróży międzygwiezdnej? Jakie środowisko formowania się wytwarza proporcję dwutlenku węgla do wody w stosunku 8 do 1? I dlaczego 3 i Atlas był aktywny tak wcześnie i tak gwałtownie w porównaniu do normalnych komet? Teleskop SPHEREx dodał więcej danych między 7 a 15 sierpnia. Obserwacje wielospektralne w odległościach między 3,3 a 3,1 jednostki astronomicznej od Słońca. Wyraźnie rozdzielona koma bogata w dwutlenek węgla i wodę, brak widocznych dżetów czy rozbłysków, tylko stała, masowa produkcja gazu i pyłu.
Ogon nadal rósł. Zdjęcia z bardzo dużego teleskopu z 23 sierpnia pokazały rozwijającą się klasyczną strukturę kometarną. Strumień skierowany w stronę Słońca widoczny na wszystkich zdjęciach. Antysłoneczny ogon skierowany w lewo, od Słońca, wydłużający się z każdą obserwacją. Pod koniec sierpnia transformacja była kompletna. To, co zaczęło się jako słaba smuga w lipcu, stało się kometą z podręczników, ale z jedną kluczową różnicą. Jej chemia była niepodobna do niczego, co kiedykolwiek zarejestrowano. Bryce Bolin z Eureka Scientific obserwował obserwacje z 27 sierpnia. Każda kometa międzygwiezdna jest posłańcem z innego układu gwiezdnego, powiedział. Studiując ich światło i kolor, możemy zacząć rozumieć różnorodność światów poza naszym własnym. 3 i Atlas niósł wiadomość nie tylko o własnym powstaniu, ale o warunkach, które istnieją wokół innych gwiazd. O tym, czy układy planetarne takie jak nasz są powszechne czy rzadkie, o procesach, które tworzą budulec życia. Dominacja dwutlenku węgla wskazywała na scenariusze formowania się, które nie istnieją w naszym Układzie Słonecznym. Być może 3 i Atlas uformował się blisko linii lodu dwutlenku węgla w swojej macierzystej dysku protoplanetarnym, gdzie dwutlenek węgla zamarza, ale woda pozostaje gazowa. Być może doświadczył poziomów promieniowania, których nasz Układ Słoneczny nigdy nie widział, piekąc swoje lody powierzchniowe w nowe konfiguracje, a może spędził tak dużo czasu podróżując przez przestrzeń międzygwiezdną, że samo środowisko między gwiazdami zmieniło jego skład. Obłoki międzygwiezdne, obszary formowania się gwiazd, pozostałości po supernowych. 7 miliardów lat ekspozycji na środowiska, których nasze komety nigdy nie doświadczają. Zbliżał się październikowy termin. 3 i Atlas osiągnąłby peryhelium 30 października. Swoje najbliższe podejście do Słońca na odległość 1,4 jednostki astronomicznej, tuż wewnątrz orbity Marsa, wystarczająco blisko, aby orbitery Marsa mogły go obserwować, wystarczająco blisko dla masowego odgazowania i potencjalnie dramatycznej fragmentacji. Kometa Devois i Borysow, poprzedni międzygwiezdny gość, rozpadła się w drodze opuszczania naszego Układu Słonecznego. 3 i Atlas mógłby spotkać ten sam los, albo mógłby przetrwać, by dostarczyć nam więcej danych, gdy wyłoni się zza Słońca w listopadzie. Obserwacje listopadowe były już zaplanowane. Teleskop Gemini North na Hawajach był w gotowości. Bryce Bolin gotowy do prowadzenia kolejnej sesji publicznych obserwacji. Szansa aby zobaczyć, co pozostało z 3 i Atlas po jego bliskim spotkaniu z naszym Słońcem. Ale sierpniowy wzrost ogona już opowiedział nam najważniejszą historię. To nie była tylko kometa, to była kapsuła czasu z obcego świata. Posłaniec niosący chemiczne sygnatury ze środowisk gwiezdnych, które ledwo możemy sobie wyobrazić. Stosunek dwutlenku węgla do wody 8 do 1.
Wczesna aktywacja na 6 jednostkach astronomicznych. Eksplozywny wzrost ogona, który przeczył normalnemu zachowaniu komet. Każdy pomiar wskazywał na ten sam wniosek. Nasz Układ Słoneczny może być znacznie bardziej niezwykły, niż myśleliśmy. 3I Atlas uformował się wokół innej gwiazdy w warunkach niepodobnych do niczego w naszym układzie planetarnym. Podróżował przez miliardy lat przez środowiska, które zmieniły jego skład. A kiedy w końcu wszedł do naszego Układu Słonecznego, jego ogon stał się sztandarem reklamującym różnorodność światów, które istnieją poza naszym doświadczeniem. Chemia nie kłamie. Dwutlenek węgla nie dominuje w komach komet, chyba że coś fundamentalnego jest innego w ich formowaniu się lub ewolucji. Woda nie zajmuje drugiego miejsca. Chyba że środowisko, w którym ta kometa powstała, było dla nas obce. Jacqueline McCleary z Uniwersytetu Northeastern podsumowała to doskonale. Czy nasz Układ Słoneczny jest powszechny, czy rzadki? Wydaje się, że jest stosunkowo rzadki, a to pomaga nam to określić ilościowo. 3I Atlas był czymś więcej niż kometą, która rozwijała ogon. Był dowodem na to, że wszechświat zawiera światy uformowane w warunkach, które dopiero zaczynamy rozumieć. Ogon, który wybuchł pod koniec sierpnia, reklamował chemię z obcego układu gwiezdnego, przeniesioną przez miliardy lat i biliony kilometrów, aby dostarczyć wiadomość o prawdziwej różnorodności formowania się planet. Wiadomość była jasna. Nie jesteśmy typowi. Nasz Układ Słoneczny, z jego znajomą chemią, zdominowaną przez wodę i przewidywalnym zachowaniem komet, może być wyjątkiem, a nie regułą. 3I Atlas przybył skądś indziej, skądś z innymi zasadami, inną chemią, innymi możliwościami, a jego ogon, szybko rosnący pod koniec sierpnia, gdy zbliżał się do naszego Słońca, był pierwszym wyraźnym sygnałem, jaki kiedykolwiek otrzymaliśmy z tego obcego świata. 5 września 2025 roku teleskopy naziemne uchwyciły obrazy 3I Atlas, pokazujące pełny rozwój jego antysłonecznego ogona. Jądro pozostało nienaruszone, odgazowanie trwało. Chemia pozostała niemożliwa według naszych standardów, ale w listopadzie, gdy 3I Atlas wyłoni się zza Słońca w swojej podróży powrotnej, dostaniemy jeszcze jedną szansę, aby zbadać tego posłańca z obcego świata, aby zrozumieć, co jego chemia mówi nam o warunkach panujących wokół innych gwiazd, aby dowiedzieć się, czy światy takie jak Ziemia są powszechne, czy niemożliwie rzadkie. Konsekwencje uderzają mocniej, gdy spojrzymy na liczby. Teleskop TESS ujawnił, że 3I Atlas produkował gaz i pył w tempie, które nie powinno być możliwe. Normalne komety w odległości 6 jednostek astronomicznych od Słońca są uśpione. Lód pozostaje zamarznięty. Aktywność czeka, aż zbliżą się bardziej, zazwyczaj wewnątrz 5 jednostek astronomicznych. 3I Atlas już wyrzucał materiał w przestrzeń w maju 2025 roku. 2 miesiące przed odkryciem, 6 jednostek astronomicznych od Słońca. Coś napędzało poziomy aktywności, które naruszają wszystko, co wiemy o fizyce komet w naszym Układzie Słonecznym.
Pomiary tempa produkcji opowiedziały historię. Koma o promieniu 23 km do sierpnia. Stałe odgazowanie bez wybuchów i przestojów typowych dla normalnych komet. Brak wykrytych rozbłysków pomimo masowej aktywności. Po prostu ciągła, niemożliwa chemia tworząca widowisko widoczne na przestrzeni milionów kilometrów. Teleskopy naziemne na całym świecie dołączyły do wysiłku. Obserwatorium Las Cumbres uchwyciło sekwencje poklatkowe, pokazujące 3I Atlas poruszający się na tle gwiazd. Prędkość była oczywista nawet na zdjęciach statycznych. Ponad 220 tysięcy kilometrów na godzinę w momencie odkrycia, przyspieszający w miarę zbliżania się do Słońca. Teleskop Kanada, Francja, Hawaje na Mauna Kea potwierdził marginalną komę z potencjalnym wydłużeniem podobnym do ogona 2 lipca. 3 sekundy łuku długości kątowej. Pierwszy dowód, że to nie była asteroida, ale aktywna kometa. Pierwsza wskazówka, co nadchodziło. Teleskop odkryć Lowella w Arizonie dostarczył niezależne potwierdzenie tego samego dnia. Deep Random Survey w Chile dodało wspierające obserwacje. Zanim Centrum Małych Planet ogłosiło odkrycie, zebrali 122 obserwacje z 31 różnych obserwatoriów. Mechanika orbitalna nakreśliła wyraźny obraz. Trajektoria hiperboliczna, ekscentryczność większa niż 1, pochodzący z kierunku konstelacji Strzelca, gdzie centrum galaktyczne leży ukryte za pyłem i gwiazdami, podróżujący zbyt szybko, by zostać schwytanym przez grawitację naszego Słońca. Jednorazowy gość, który nigdy nie wróci. Ale chemia pisała inną historię, taką, która wymagała zagłębienia się w to, co sprawia, że 3I Atlas jest fundamentalnie inny od wszystkiego, co widzieliśmy wcześniej. Był tam lód wodny, sygnatury spektroskopowe były jasne i niepowtarzalne, ale ukryte, przytłoczone dwutlenkiem węgla w proporcjach, które podważają podstawowe założenia dotyczące formowania się komet. Stosunek wody do dwutlenku węgla sugerował środowisko, w którym woda była rzadka lub systematycznie usuwana podczas formowania się. Poziomy tlenku węgla pozostały normalne, stosunek 1,4 do 1 z wodą, oczekiwane wartości, które pasowały do komet Układu Słonecznego. To nie był przypadek całkowitej chemicznej anomalii. To było selektywne wzmocnienie dwutlenku węgla, które wskazywało na specyficzne warunki formowania się. Siarczek karbonylu dodał kolejny element do układanki. Obecny, ale nie dominujący. Chemia siarki przebiegała normalnie, podczas gdy dominował dwutlenek węgla, jakby znaleźć jeden instrument grający zbyt głośno w normalnej orkiestrze. Analiza ziaren pyłu ujawniła więcej niespodzianek. Rozmiary cząstek zgodne z normalnymi kometami. Właściwości odbiciowe w oczekiwanych zakresach. Cokolwiek sprawiło, że 3I Atlas był chemicznie niezwykły, nie wpłynęło na podstawową fizykę tego, Jak cząsteczki pyłu formowały się i były wyrzucane z powierzchni. To sugerowało, że anomalia leżała w składzie lodu, a nie w ogólnej strukturze. 3I Atlas miał normalną strukturę komety wypełnioną obcą chemią. Znajomy typ ciała niosący nieznane treści. Obserwacje z nordyckiego teleskopu optycznego, przeprowadzone przez Davida Jewitta i Jane Luu 2 lipca, potwierdziły, że obiekt był wyraźnie aktywny z rozproszoną komą. Aktywność była prawdziwa, mierzalna i rosła w siłę, gdy kometa zbliżała się do Słońca. Ale sygnatura chemiczna napędzająca tę aktywność była bezprecedensowa. Ścieżka obserwacji stworzyła oś czasu. Maj, już aktywny na 6 jednostkach astronomicznych. 1 lipca, oficjalne odkrycie. 2 lipca, potwierdzona jako aktywna kometa. 21 lipca. Hubble uchwyca szczegółowe obrazy. 6 sierpnia. James Webb ujawnia niemożliwą chemię. 27 sierpnia. Gemini South dokumentuje eksplozywny wzrost ogona. Każda obserwacja dodawała elementy do układanki, która podważała fundamentalne założenia dotyczące tego, jak komety powstają i ewoluują. 3 i Atlas nie był tylko inny. Był systematycznie niemożliwy według standardów Układu Słonecznego. Szacunki wieku sprawiły, że wszystko stało się jeszcze bardziej zagadkowe. A analiza kinematyczna sugerowała możliwe wieki przekraczające 7 miliardów lat, starszy niż nasz Układ Słoneczny. Relikt z epoki, gdy galaktyka była młodsza, gwiazdy formowały się w innych warunkach. Układy planetarne powstawały według innych zasad. Matthew Hopkins z Oxfordu powiedział BBC News, że kinematyka sugeruje, iż obiekt mógł pochodzić z grubego dysku Drogi Mlecznej, starożytnej populacji gwiazd o różnych składach chemicznych, różnych planetach, różnych kometach. Gdyby 3I Atlas miał 7 miliardów lat, był świadkiem ewolucji galaktycznej, o której możemy tylko teoretyzować. Tempa formowania się gwiazd, które przyćmiewają obecne poziomy. Częstotliwości supernowych, które kąpałyby przestrzeń międzygwiezdną w promieniowaniu. Ewolucji chemicznej, która wytworzyła środowiska bogate w dwutlenek węgla, których nasze modele ledwo biorą pod uwagę. Teoria pieczenia promieniowaniem zyskała wsparcie z wielu stron. Obliczenia Stefanie Milam pokazały, jak bombardowanie promieniami kosmicznymi przez miliardy lat mogło zmienić chemię powierzchni. Wysokoenergetyczne cząstki rozbijające cząsteczki wody, pozostawiając dwutlenek węgla nienaruszonym. Selektywna chemia napędzana przez międzygwiezdne pola promieniowania. Ale oś czasu stworzyła problemy. 7 miliardów lat ekspozycji na promienie kosmiczne powinno było całkowicie zerodować jądro. Coś chroniło 3I Atlas podczas jego podróży. Coś utrzymało jego sygnaturę chemiczną nienaruszoną na odległościach i w skalach czasowych, które powinny były zniszczyć każdą kometę. Pojawiła się hipoteza izolacji. Lód wodny zakopany pod warstwami bardziej stabilnych materiałów. Dwutlenek węgla stworzony lub skoncentrowany na powierzchni przez obróbkę radiacyjną. Upieczona powłoka chroniąca nieskazitelne materiały pod spodem.
Chemia powierzchniowa opowiadała jedną historię, podczas gdy wnętrze skrywało inne sekrety. To mogłoby wyjaśnić opóźnione uwalnianie wody. Dwutlenek węgla łatwo sublimuje w niskich temperaturach. Lód wodny potrzebuje więcej ciepła. Gdyby 3I Atlas miał powłokę bogatą w dwutlenek węgla nad wnętrzem bogatym w wodę, obserwowana chemia miałaby sens. Powłoka mówiła pierwsza, wnętrze przemówiłoby później. Peryhelium w październiku obiecywało odpowiedzi. Na odległości 1,4 jednostki astronomicznej od Słońca, wystarczająco blisko, aby ogrzać głębsze warstwy. Wystarczająco blisko, aby potencjalnie zerwać przetworzoną powłokę i ujawnić, co leży pod spodem. Wystarczająco blisko, aby przetestować każdą teorię na temat prawdziwego składu 3I Atlas. Orbitery Marsa przygotowały się na spotkanie. Orbiter MAVEN, Mars Atmosphere and Volatile Evolution. NASA został ustawiony do obserwacji 3I Atlas, gdy przechodził w odległości 30 milionów kilometrów od czerwonej planety. Kometa pojawiłaby się duża i jasna na marsjańskim niebie, potencjalnie ujawniając szczegóły komy niemożliwe do zobaczenia z Ziemi. Łazik Perseverance, orbiter rozpoznawczy Marsa i łazik Curiosity wszystkie zostały przydzielone do obserwacji, jeśli geometria by na to pozwoliła. Szansa na jednoczesne badanie międzygwiezdnego gościa z wielu perspektyw. Dane weryfikujące na temat chemii i struktury komy. Orbitery Marsa Europejskiej Agencji Kosmicznej dołączyły do wysiłku. Mars Express, orbiter śladowych gazów i zasoby programu ExoMars. Wszystkie były zdolne do dostarczania danych. Najbardziej kompleksowe badanie obiektu międzygwiezdnego, jakie kiedykolwiek podjęto. Ale sierpniowy wzrost ogona już dostarczył kluczowych dowodów. Szybki rozwój od ledwo widocznego wydłużenia do widowiska rozciągającego się na 56 tysięcy kilometrów pokazał, że 3I Atlas reagował na ogrzewanie słoneczne w sposób, który potwierdził jego obcą chemię. Normalne komety rozwijają ogony stopniowo. Lód sublimuje powoli, gdy ogrzewanie słoneczne przenika głębiej w jądro. Aktywność wzrasta płynnie wraz ze zmniejszaniem się odległości do Słońca. Przewidywalna fizyka, dająca przewidywalne rezultaty. 3I Atlas eksplodował, stając się widocznym. Wzrost ogona, który skoczył z 3 sekund łuku do 30 sekund łuku w ciągu 6 tygodni. Tempa produkcji, które przytłoczyły normalne zależności skalowania. Chemia napędzająca poziomy aktywności, które nie powinny być możliwe na tych odległościach od Słońca. Strumień skierowany w stronę Słońca, widoczny na zdjęciach z bardzo dużego teleskopu od lipca do sierpnia, wykazał kolejną anomalię. Wzmocnione odgazowanie ze strony skierowanej ku Słońcu, owszem, ale utrzymujące się przez tygodnie obserwacji. Normalne komety wykazują zmienną aktywność, gdy obracają się, a różne obszary powierzchni są skierowane ku Słońcu. 3 i Atlas utrzymywał stałe, wzmocnione odgazowanie w stronę Słońca przez cały okres obserwacji. Albo nie obracał się normalnie, albo cała jego półkula skierowana ku Słońcu miała jednolity skład.
W przeciwieństwie do jakiejkolwiek normalnej komety. Kolejna drobna niemożliwość na rosnącej liście. Analiza wewnętrznej komy ze zdjęć z 26 sierpnia ujawniła strukturę w kształcie wachlarza w promieniu 5 sekund łuku od jądra. Nieco jaśniejszą po stronie skierowanej ku Słońcu. Systematyczne wzorce odgazowania, które sugerowały różnice w składzie na dużą skalę na całej powierzchni jądra. To nie była przypadkowa chemia. To była zorganizowana, ustrukturyzowana, systematyczna różnica, która wskazywała na procesy formowania się niepodobne do niczego w naszym doświadczeniu. 3. I Atlas został złożony według innych zasad, w środowisku o innych priorytetach chemicznych. Porównanie z innymi międzygwiezdnymi gośćmi stało się kluczowe. 1 i Oumuamua w 2017 roku nie wykazała wyraźnej komy, żadnej oczywistej aktywności kometarnej. Sklasyfikowana jako asteroida, ale z wzorcami przyspieszenia, które sugerowały odgazowanie poniżej limitów detekcji. Zbyt słaba dla analizy chemicznej. DWA i Borysow w 2019 roku dostarczył pierwszy punkt porównania. Wyraźna aktywność kometarna, wykrywalna koma, możliwa analiza chemiczna. Ale DWA i Borysow miał wyższe stosunki tlenku węgla do wody w porównaniu do 3 i Atlas. Inna chemia, inne środowisko formowania się, inna historia. Trzech międzygwiezdnych gości, trzy zupełnie różne sygnatury chemiczne. Żadnego wzorca poza różnorodnością, żadnej standardowej chemii komet międzygwiezdnych. Każdy gość niosący unikalne chemiczne odciski palców z obcych środowisk gwiezdnych. To sugerowało, że galaktyka zawiera ogromną różnorodność warunków formowania się planet. Różne gwiazdy produkujące różne środowiska chemiczne, różne dyski protoplanetarne tworzące planety i komety zgodnie z lokalnymi warunkami, które dramatycznie różnią się w przestrzeni międzygwiezdnej. 3 i Atlas reprezentował jedną próbkę z tej różnorodności. Posłańca ze środowiska gwiezdnego, gdzie dwutlenek węgla dominował w formowaniu się komet, gdzie woda była rzadka lub systematycznie usuwana, gdzie pola promieniowania lub procesy chemiczne tworzyły składy lodu niemożliwe w naszym Układzie Słonecznym. Listopadowe obserwacje przetestowałyby teorię przetrwania. Czy 3 i Atlas wyłoniłby się nienaruszony z peryhelium? Czy bliskie spotkanie ze Słońcem zerwałoby przetworzoną powłokę i ujawniło chemię wnętrza? Czy fragmentacja stworzyłaby wiele kawałków niosących różne sygnatury chemiczne? Teleskop Gemini North na Hawajach był w gotowości. Price Bolin przygotował się do dalszych obserwacji z udziałem publiczności. To samo podejście edukacyjne, które udokumentowało sierpniową eksplozję ogona, śledziłoby 3 i Atlas podczas jego wyłonienia się po peryhelium. Ale wzrost ogona pod koniec sierpnia już dostarczył najważniejszą wiadomość. To nie była tylko niezwykła chemia. To był dowód koncepcji, że obce układy planetarne działają według innych zasad niż nasz własny. Stosunek dwutlenku węgla do wody 8 do 1 nie był tylko anomalią.
był dowodem na systematyczne różnice w sposobie formowania się światów wokół innych gwiazd. Szybki rozwój ogona nie był tylko zaskakującym zachowaniem. Był demonstracją chemii napędzanej przez procesy, których nasz Układ Słoneczny nigdy nie doświadczył. 3. I Atlas podróżował 7 miliardów lat, aby dostarczyć wiadomość o prawdziwej różnorodności formowania się planet. Jego ogon, eksplodujący i stający się widocznym pod koniec sierpnia 2025 roku, był sygnaturą obcego świata wreszcie wystarczająco blisko naszego Słońca, aby ujawnić swoje sekrety. Chemia nie kłamie. Wzorce wzrostu ogona nie kłamią. Systematyczne różnice w stosunku do normalnego zachowania komet nie kłamią. Nie jesteśmy typowi. Nasz Układ Słoneczny, z jego znajomą chemią zdominowaną przez wodę, może być rzadkim wyjątkiem w galaktyce pełnej światów uformowanych w radykalnie odmiennych warunkach. 3. I Atlas to udowodnił. Jeden gość z przestrzeni międzygwiezdnej niosący chemię, która podważa każde założenie dotyczące normalnego formowania się planet. Jeden ogon rosnący szybko pod koniec sierpnia, reklamujący rzeczywistość obcych światów, które dopiero zaczynamy rozumieć. W 2030 roku obserwatorium Very Rubin rozpocznie działalność. Zaprojektowane do wykrywania dziesiątek obiektów międzygwiezdnych. Każdy niosący chemiczne wiadomości z różnych środowisk gwiezdnych. Każdy testujący nasze rozumienie tego, jak różnorodne może być formowanie się planet. 3 i Atlas był zapowiedzią. Pierwszą wyraźną sygnaturą chemiczną z obcego świata. Dowodem na to, że chemia naszego Układu Słonecznego może być znacznie bardziej niezwykła niż kiedykolwiek sobie wyobrażaliśmy. Ogon, który wybuchł pod koniec sierpnia, był tylko początkiem.